Wieczny Boże, Ty pozwalasz Kościołowi pielgrzymującemu na ziemi kosztować Bożych darów. Wzbudź w nas pragnienie nieba, gdzie Chrystus jako pierwszy z ludzi przebywa z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby: Damian Klak, kawaler z Babul, nasza parafia, i Sabina Małgorzata Machnik, panna z Tarnowa, parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Tarnowie, zapowiedź druga. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiążąc wyżej wymienione osoby, zawierany przez nie związek małżeński czynią nieważnym w sumieniu, zobowiązany jest powiadomić kancelarię parafialną. Przeżywamy siódmą niedzielę wielkanocną, zarazem uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. W liturgii tego tygodnia przypada we wtorek święto świętego Macieja Apostoła, w czwartek święto świętego Andrzeja Boboli, patrona Polski. Powoli dobiega końca okres wielkanocny. Zachęcam, jeśli ktoś jeszcze nie skorzystał ze spowiedzi i Komunii Świętej Wielkanocnej, aby te ostatnie dni wykorzystać na ten cel. Dziękuję wszystkim, którzy gromadzili się na nabożeństwach majowych w minionym tygodniu. Dziękuję za wspólną modlitwę dzieciom, młodzieży, dorosłym. Dziękuję wszystkim, którzy przy kapliczkach modlą się na różańcu. Serdecznie zapraszam do naszego parafialnego kościoła w tym tygodniu do wspólnej modlitwy. Będziemy się modlić razem z dziećmi klasy trzeciej, które z kolei przeżywać będą swój biały tydzień. Pamiętajmy o nich w modlitwie. Przed kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi tytuły Ona jest nasza Polska Fatimska, co oznacza wniebowstąpienie, ludzkie oblicze wojny, kuźnia polskich elit, krajobraz po starciu, koszty zielonej rewolucji, szamani w nowoczesnych gabinetach, magia, wróżby, horoskopy i szereg innych tytułów. Sięgajmy po nie, aby nasza wiara była wiarą rozumną, dopełnioną wymaganą wiedzą, byśmy unikali niebezpiecznych doświadczeń w życiu, błędów jak najmniej.
Słowa podziękowania kieruję ku rodzicom dzieci klasy trzeciej za przygotowanie naszej świątyni na dzisiejszą uroczystość, za przygotowanie otoczenia kościoła, za kwiaty przy ołtarzach, za ułożenie kwiatów. Dziękuję pani Małgorzacie Malinowskiej i Katarzynie Babula. Rodzicom dzieci pierwszokomunijnych ponadto pragnę podziękować za dar ołtarza, ofiarę złożoną na Kościół. Bóg zapłać. O sprzątanie w przyszłą sobotę proszę kolejną grupę rodzin z Piechut. Dziękuję za ofiary złożone na Kościół w minionym tygodniu państwu Kazimierze Uzar z Zarównia, Janinie Rup z Zarównia i Henrykowi Uzar z Zarównia. Wszystkim ofiarodawcom serdecznie Bóg zapłać. Dzisiaj o godzinie 15 razem z mieszkańcami wsi Babule będziemy modlić się o urodzaje. W przyszłą niedzielę w tej samej intencji będziemy prosić Boga razem z mieszkańcami Piechut, msza o godzinie 15. Za chwilę po ogłoszeniach wystawienie Najświętszego Sakramentu i litania do Matki Bożej Loretańska. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro msza święta w intencji zmarłej Zofii Rzeźnik. We wtorek w intencji zmarłej Józefy Sobczyk, Mieczysława i Grzegorza Sobczyków. W środę w intencji zmarłej Zofii Rzeźnik zamówiona przez państwa Stanisława i Teresę Rzeźnik. W czwartek w intencji zmarłych Anny Zygmunt, Jakuba i Marii Zygmunt. W piątek w intencji zmarłego Franciszka Partyki. W sobotę o godzinie 17 msza święta w intencji zmarłych Walentego Kobyry i Walentego Habzdy, uczestników bitwy pod Monte Cassino w 80. rocznicę tej bitwy. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy. W niedzielę o godzinie 8 w intencji zmarłej Stanisławy Malinowskiej, natomiast o godzinie 10:30 msza święta w intencji zmarłego Bogdana Czechury w piątą rocznicę jego śmierci. Przez cały tydzień sprawowane są msze święte gregoriańskie poza naszą parafią w intencji zmarłych Marii Sabat, Mariana Barszcza i Marii Młynarskiej. Chciałbym jeszcze na koniec serdecznie podziękować za naszą wspólną modlitwę tutaj w parafialnym kościele przy trumnie świętej pamięci pana Edwarda. Wielkie, serdeczne Bóg zapłać. Te słowa podziękowania kieruję również ku liturgicznej służbie ołtarza, ku wszystkim ministrantom, którzy tak pięknie zaświadczyli o tej pełnej otwartego serca relacji do pana Edwarda po tylu latach wspólnie spędzonych w przestrzeni kościoła, naszego kościoła parafialnego. Jeszcze raz serdeczne Bóg zapłać.